Panie Jezu, chciałbym Ci pokazać, jak się jeździ samochodem.
Jak skończyłem osiemnaście lat, to naprawdę bardzo pragnąłem, żeby jak najszybciej zrobić prawo jazdy. To było takie moje marzenie od naprawdę od dziecka. I jak byłem dzieckiem, to miałem taki samochodzik na, na akumulator, taki duży, którym można było jeździć. Coś, coś takiego. I jak wspomina mój tato, nie miało dla mnie żadnego znaczenia to, czy ja jadę do przodu, czy jadę do tyłu. Potrafiłem robić z tym samochodzikiem niesamowite gdzieś tam rzeczy, że aż inni obserwowali i się dziwili, że to jest, to jest w ogóle możliwe. Także pierwsze lusterko skasowałem w wieku pięciu lat w samochodzie, nie? I kiedy już robiłem to prawo jazdy, to w trakcie gdzieś tam wakacji pojechałem na rekolekcje ignacjańskie. Rekolekcje w milczeniu. I w trakcie różnych tych medytacji, które towarzyszyły mi w tych rekolekcjach, po jednej medytacji przyszło mi takie zdanie, taka myśl: Panie Jezu, chciałbym Ci pokazać, jak się jeździ samochodem. To była jedna z naprawdę istotnych rzeczy w trakcie tych rekolekcji, co może być, może być trochę zaskoczeniem nawet. Miałeś kiedyś takie doświadczenie, żeby powiedzieć Bogu coś, co jest naprawdę dla ciebie ważne. Zobacz, jak świetnie gram na gitarze, albo jak świetnie gotuję, jakbyśmy się spotkali na kolacji. Byłaby najlepsza kolacja w twoim życiu. Pójdźmy razem na rower. Pokażę ci świetną miejscówkę. I wiecie co? Myślę, że wtedy powiedziałby jedno, jedno zdanie. No dawaj, idziemy. Powiem wam, że jak przygotowywałem sobie ten scenariusz tego odcinka, to, to ja się tak wzruszyłem jakoś. Serio mówię teraz, nie? Że prawie płakałem wtedy przed komputerem, pisząc sobie po prostu ten tekst, który mam do was powiedzieć. Wiecie dlaczego? Bo ja wiem, że taki jest Bóg. Bo ja takiego Boga poznałem, który jest bliski w relacji, jest wręcz na sposób ludzki w tej relacji. Taki Bóg, który jest prawdziwie ojcem, który przyjmuje swoje dziecko, kiedy to przybiega do niego pełne pasji i opowiada o czymś, co jest po prostu dla niego ważne w tym momencie. Chociaż to mogą być najprostsze rzeczy. I jednocześnie myślę sobie o tych wszystkich osobach, które takiego Boga nie znają. I nie znają Go nie dlatego, że Pan Bóg jest dla nich inny, tylko dlatego, że oni są inni dla tego Pana Boga. Jeżeli moja modlitwa sprowadza się tylko i wyłącznie do proszenia, a często tak jest, bo modlitwa nam się po prostu z proszeniem kojarzy, to ja nie mam relacji z Panem Bogiem, bo ja nie mam relacji z drugą osobą. Ja mam relację z punktem usługowym. I mnie ta myśl autentycznie i emocjonalnie rozwala, bo ja widzę i wiem, że po tej drugiej stronie nie jest kasjer, a dobry ojciec. Może dzisiaj trochę na grubo lecę, Ale słuchajcie, miejcie świadomość, co to naprawdę oznacza. Wiecie co? Zacznijmy od właściwego porządku. Od właściwego początku. Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze, jak się zaczynał ignacjański rachunek sumienia. Pierwszy etap tam zawsze to dziękczynienie. Dlatego, że dziękczynienie to jest zwrócenie uwagi na Boży porządek rzeczy, na to, w jaki sposób ten świat został naprawdę stworzony i to, że został stworzony jako dobry i że spotyka nas naprawdę dobro, chociaż przez to, że grzech wylał się na ten świat, to o wiele łatwiej jest nam zauważać zło, które nas dotyka. I tego się naprawdę trzeba uczyć. To znaczy trzeba się uczyć postawy wdzięczności. Ona sama nam nie przyjdzie. Czy mam wyrugować modlitwę prośby ze swojej codziennej praktyki? Nie. Ale pamiętaj, że prośba to jest tak naprawdę gdzieś ostatni etap, bo szczerze, powinna ją po prostu poprzedzać modlitwa uwielbienia i dziękczynienia. Prośba na koniec. Jeżeli od tego zacznę, od tego dziękczynienia czy uwielbienia, to ja staję po prostu w zupełnie innej perspektywie. Bo zwyczajnie moje serce znajduje się wtedy w innym miejscu, jest nastawione na coś innego. Ale przyznam, że ja modlitwę z tą swoją osobistą zaczynam najczęściej zupełnie inaczej. Wiecie jak?
Panie Jezu, naprawdę się cieszę z tego spotkania, które dzisiaj miało miejsce tam z tymi znajomymi. Planowaliśmy <laughs> chyba kilka miesięcy, zanim się udało w końcu nam wszystkim zebrać. No.
Czasami zaczynam po prostu od tego, co się wydarzyło danego dnia, co mnie ucieszyło albo wkurzyło, jakie mam plany. Po prostu mówię Panu Bogu o tej codzienności, żeby po prostu z Nim porozmawiać, tak jak z kimś, z kim dawno nie gadałem. Ale czasami ta moja modlitwa może wyglądać tak.
Jezu, ja jestem słaby, no. Wiem to, no. Powinienem jakoś zadbać może bardziej o tą sferę, jakoś się może bardziej przyłożyć.
Bo w tym przypadku, no moje sumienie doświadcza jakiegoś zgrzytu. I tak też jest. A skoro to też dominuje gdzieś we mnie w danym momencie, to będzie to również wychodzić w trakcie mojej modlitwy. Ja tego po prostu nie jestem w stanie zostawić gdzieś na boku, bo to też po prostu jest teraz ważne. Zobaczcie, że w jednym, jak i drugim przypadku, który sobie tak symulowaliśmy, dominantą jest spotkanie. To te, takie spotkanie w szczerości i otwartości serca. I to tak naprawdę codzienność staje się tym przedmiotem, o którym chcę z Jezusem zwyczajnie pogadać. Czy czasami to będzie dyskusja o pogodzie? Tak, będzie. Dlatego, że to jest spotkanie z autentyczną wersją mnie, a nie wyidealizowaną. Pamiętaj, że Pan Bóg no nie chce się spotykać z idealną wersją ciebie, ale z tobą.
Muszę wam się przyznać do tego, że chyba rzadko proszę Pana Boga o coś wprost. To znaczy, że formułuję te swoje myśli gdzieś w taką po prostu strukturę typowej prośby. To nie znaczy, że nigdy wprost o coś nie proszę. Jasne, że proszę. Tylko wiecie co? To potrzebuje czasem bardziej sformułowania dla mnie niż w tej mojej relacji z Panem Bogiem, że ja potrzebuję to nazwać. Bo bardzo często jest tak na tej mojej modlitwie, że kiedy opowiadam Panu Bogu o tym, co się po prostu u mnie dzieje, o tych trudnościach, o tym, z czym sobie nie radzę, gdzie bym potrzebował faktycznie pomocy, to ja mam poczucie, że ja nie muszę wprost tego nazywać, że Panie Boże, proszę Cię, zrób coś z tym. Bo ja mam po prostu wewnętrzne przekonanie i świadomość tego, że On naprawdę chce mnie po prostu w tym wspierać. Że On pierwszy też wyciąga dłoń do mnie właśnie z tym wsparciem. Zobaczcie na przykład sytuację Maryi na weselu w Kanie. Słuchajcie, czy ona w którymś momencie tak realnie poprosiła Jezusa o to, żeby ogarnął tę sytuację? Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów, a kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Zobaczcie, że tutaj udział Maryi w tym fragmencie się, się kończy. Ona nic więcej tutaj się nie angażuje, jakby przekazuje teraz pałeczkę. Inicjatywa jest w tym momencie po stronie Jezusa. I ona ma stuprocentową pewność, że Jezus będzie tutaj działał. Ona go zna i wie, że to, co powiedziała, to wystarczy. I w tej relacji zobaczcie, że ma pełne zaufanie, że Jezus po prostu nie zostawi ich w tej sytuacji. I ja wierzę, że tak jest właśnie do dziś. Że to On chce po prostu przejmować inicjatywę. I On wyciąga do mnie rękę. I właśnie do mnie wyciąga rękę. Nie do wyidealizowanej wersji mnie, ale do mnie. Więc w relacji z Panem Bogiem nie bądź tą idealną wersją siebie, ale bądź sobą. Bo właśnie z, z tą wersją prawdziwą chce się spotkać Pan Bóg. To co? Czas na spotkanie.